Witam, witam serdecznie, z tej strony wasz ulubiony team graczy Mati, Mati.
Tak, to my.
Zagramy dzisiaj w świetną grę Poważny Sam.
Tak.
<laughs>
Grałem w to pierwszy raz, więc to będzie takie jakby gra dałniaka.
Nie grałeś nigdy w Poważnego Sama?
Nie. Weź mnie oprowadź.
No, skipuj filmiki, strzelaj, no co to kurwa może być?
<laughs> Nowe Call of Duty w pigułce.
Tak. No fajnie się gra taki Quake, wiesz, trzy.
Dobra.
Robisz Mordor. Dobra, zaraz zaczniemy. Mam nadzieję, że to nie będzie sto lat kurwa trwać ten, yy, ta plansza.
Jo.
A jak coś, to się pewnie podzieli na...
Ciemność, ciemność. Łano, weź kliknij coś, żeby zeskipować to.
Ale ja chcę zobaczyć cutscenkę.
No, to będzie coś w stylu, że kosmici atakują czy coś.
No tak, zawsze tak jest.
Genialna grafika.
O, to, to, czy to Diablo?
Tak. To nawiązanie sprytne.
To my, to my.
Zdecydowanie. O, świetna muzyka wchodzi.
<laughs>
Approaching hot zone perimeter, switch to surface scanning.
Dobra, zestrzelą ich, skipuję to.
Dobra, zobaczymy.
Yy, czy mnie słychać podwójnie, czy coś?
Nie.
Czemu mi się ekran?
Ciemność.
Gdzie jesteś, Maklu? Widzę cię, jesteś tym samym kolesiem.
Nie wiem, wszystko mi faluje.
To ty!
Let's hope they can read a map.
Gdzie jest...
Mati, co robimy?
Ja chcę jakąś broń. Ty, spunch, punchuję.
O nie!
Bij ich. Ty, minigierka. Wyrwałem mu oko.
Gotta be more careful.
Mam jego oko.
Zrzuć.
<laughs> Czekaj, no to jakiś zombiak musi być, czy coś.
Mam młot.
Świetnie.
Jest ten? Friendly Fire? Nie ma. Szkoda.
Dobra, idziemy. Power, <laughs> powered by Serious Engine. Gdzie teraz?
Zeskoczyłem. Umarłem.
<laughs> No dałniak. Czekaj, może do tego budynku. Tu trzeba iść. Rozjebać drzwi.
Give me some skulls and one of these.
Poczekaj, ja sobie zmniejszę może detale, bo leciutko mi...
It's a party.
Nie. Maklu jeździ na rowerze ponownie.
Stone, it's Quinn. We picked up a mayday from Miller. Give me a sit rep.
Nie no, jest okej.
The chopper's FUBAR.
Dobra, a preferencje było.
I ended up a few blocks away. I'm gonna rendezvous Alpha now.
Matu, chodź, chodź.
Stone, how many times do I have to tell you to wear your seatbelt?
Momencik, momencik.
Eat me, Rodriguez. What's your twenty? We're in front of the museum. You know, where we're supposed to be. Where the hell are you?
Sprawdzam.
Stay put.
Tak samo, ale dobra, gramy.
I'm on my way. Roger that.
Shiftem się biega.
No, jak w każdej grze, nie oszukujmy się.
Nie oszukujmy się, tak.
Tu jest jakiś pokój. Tędyk.
Gdzie?
Do, do pokoju trzeba zaskoczyć. A chociaż... Dobra, chuj, to, czy to te sławne różne ścieżki?
Na, na. Tak, rozwoju.
<laughs> Jest balkon.
Poznajesz.
Wygląda... Nie, poznaję tę tą miejscówkę. Tu się...
To Polska.
Tu, tak, mieszkanie Piotra Łuszcza. Kurde, no... Faktycznie taka Polska.
Chyba trzeba zejść na dół.
Ale jak?
No cóż.
Skaczę przez okno. Ty, przeżyłem. O kurwa, biegnie na mnie ten mutant. Pomóż mi.
Bij go! Bij mutanta młotem po ryju.
O, <laughs> że ładnie żeś go zmasakrował. Jak Korwin lewaków.
No nie oszukujmy się, to jest Polska, wiesz, rok dwa tysiące dwudziesty któryś, gdzie lewactwo przejęło.
No. S L D wygrało wybory. Gdzie tu trzeba iść, ty mi powiedz.
Dwóch śmiałków z Kongresu Nowej Prawicy.
<laughs> Jest...
O nie!
Co?
What are you looking at?
Idzie tam jakiś, wiesz, duży.
Gdzie? Nie wiem, biegniemy tu w zaułek. Coś jest. Za, zajeb... O nie, pomóż mi!
<laughs> Nie ma sprawy, nie musisz mi dziękować.
Jeszcze w ogóle nie trafiłem w to gówno. O dobra, trafiłem. Fajna taka krew zostaje na ekranie.
No.
Biegną!
Kolejny biegnie. O! O!
<laughs> Świetna gra, kawał dobrej gry. A ty w to nie chciałeś grać, stary.
Game of the Year Edition. Gdzie jesteś, Mati?
Tu w zaułek wbiegłem. Po prawej.
Hmm. To są życia.
Apteczki.
Wow, dają po dwa życia.
<laughs> Tędyk.
Stone, come in. Where are you? Rodriguez, I told you I'll be there in a minute.
Rodriguez dzwoni. Korwin, przyjąłem.
Rodriguez to oh,
<laughs> O nie, kamikadze!
O nie.
Oh, shit.
Uważaj na takich tych bombiarzy, to, bo oni ten, wybuchają przy tobie.
Jakich za... Z młota sieknę.
Ty, ja mam dwadzieścia siedem życia.
Ja mam pięćdziesiąt sześć.
Czu, czuję źle. Aha, bo ja zeskoczyłem z tego balkonu.
Ty, nie można przeskoczyć, no niestety są pewne nie, nie, mankamenty, jak niewidzialne ściany.
Mankamenty.
Gra jest sandboxem.
Czemu ja przechodzę nie, przez niewidzialne te? Gdzie ja... Aha, kurwa, wróciliśmy?
Nie no.
Nowa miejscówka?
<laughs> Wróciliśmy, to było głupie.
<laughs>
Czekaj.
Kair, tak, zdecydowanie to jest Polska. Jak nazwiemy ten epizod?
O nie, jest to jest strzelasz. O!
Uciekaj! Gdzie jesteś?
Jestem na ulicy.
Jest, gdzie to jest? Aha, tu, dobra. Widzę cię, okej.
Mati, chodź.
Te bomby gdzieś mam. Gdzie to jest te oko, oka, oczy tego gamonia?
Oczy ważki.
Ta.
Mam przeczucia.
Świetna grafika. O nie! Patrz na górę! A, o kurwa! <laughs> Uciek, spierdalamy.
Statek matka lewaków.
<laughs> Wow, kamyki.
O nie.
Spierdalamy tu. Co się dzieje?
Co to się dzieje naprawdę? Boom.
Tutaj, tutaj. Biegniesz za mną?
Nie, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Pobiegłem w prawo, tu, o, widzisz mnie?
Widzę cię.
Apteczka. trzydzieści jeden.
Rozglądajmy się, wiesz, za różnymi znajdźkami.
O nie! Uważaj, zombiaki.
O!
<laughs> Jeszcze dru... O kurwa.
Mam ci moim pistoletem.
O, ale zrób minigierkę E. Mam jego serce.
Też mam jego serce.
Możesz nim rzucić.
Tutaj jest armor.
Uważaj. Czy ja co się dzieje, jak nim rzucisz?
O!
Podejdź do niego i kliknij E. I wyrwij mu serce i, i rzuć w coś. Zobaczymy, co się stanie.
Tutaj powinno być bronie. Nie ma.
Ale już po dziesięć H P dostajemy. Super! Jest broń. Pistolet.
Mister Smith, Mister Wesson, glad you could make it.
Mam.
Uwaga, zombiaki! Zabij go, stary! Nad, czy...
Ja chciałem wymierzyć, wiesz, to chłodna krew.
Nad czym się... Stary, on, on cię mógł zabić. Nad czym się zastanawiałeś?
O nie, on rzuca bombami rzucają. No e, wyrwałem serce. Mati, jest ich za dużo.
Jestem. O kurwa! Pomocy!
Nie musisz mi dziękować.
Uratowałeś mi życie. Skopa.
Wyrwałem oko.
Rzuć w coś. Tu masz kolesia.
Niestety spudłowałem, bo się, wiesz, on się tak zamachuje.
Kurwa, zdechłem.
Mati, masz osłony.
<laughs> Co to Gears of War? W którą mańkę teraz?
Tak.
Pobiegnę tu. Wiesz co, chyba podzielimy to na dwa party. Tą pierwszą misję.
Okej.
Znaczy nie, no przejdziemy to.
O, mam serce z przebombiarza.
Uwaga! Bombiarze. Klocuch.
Bum, wyrwałem serce. Ono jeszcze, wiesz, ono tak bije, nie wiem, czy zauważyłeś, jak je trzymasz.
No, wiesz, autorzy widać, że dbali o szczegóły.
<laughs> Tak.
Tam, do tego, jak to się nazywa ta Mekka, kurwa. Gdzie oni są? Tam.
Chciałem wyrwać mu serce, wiesz, tak biegł.
No po chuj, straciłbyś życie.
Put a sock in it.
O kur...
O!
<laughs> Aaaa! Takie wie, to są ci testowirony tacy, wiesz, klony, ktoś go sklonował.
Nie, no
Ty jak krew zostaje na pistolecie, kisnę.
uratowałeś mi życie. Nie mam za dużo amunicji.
Wystarczy, że jednego dojebiesz, to one wszystkie wybuchną naraz.
O, umarłem.
Uciekaj, ziomuś.
Kawał dobrej gry.
Z tyłu. Zacznij mnie od tyłu. Tam coś jest.
Uciekaj. Gdzie?
Na niebiesko mi się świeci, to musi być jakaś broń.
Kamizelka. Kamizelka.
Mam pięć życia tylko.
No to weź, tu masz apteczki.
Gdzie jesteś? Widzę cię.
Tu o, weź sobie.
U góry.
Ja mam sam dziewięć, ale chuj.
Hmm.
Liczy się przyjaźń, wiesz. Co, wzięłeś się?
Ta.
Aha, to są podwójnie. No już myślałem, że
Autorzy pomyśleli o kopie. Nie to jak w tym.
do szesnastu gra...
W Left four Deadzie.
<laughs> Do szesnastu graczy możemy grać w to, stary, wyobraź sobie.
Tak, to jaki mordor tam musi być, jak jest szesnastu.
To się bierze jakieś trudniejsze te, nie?
Ale jak tej apteczkę.
Mam sześć naboi. Nie, nieskończoność, nie.
Jo. Ja nie, nie masz nieskończoności naboi, masz ten, pod bronią.
Nieskończoność jest w pistolecie. No nie. Nie, to jest dziesięć, to jest ile masz w magazynku. Przeładowałem i się dziesięć zrobiło. Z sześciu.
O, gdzie jesteś?
I've got a visual on the chopper.
Tutaj, helikopter w ogniu.
What's Alpha status? I lost contact.
Armory, jakieś zwłoki ludzi.
In peace.
God damn it! Any survivors?
Tych ko- kolesi z filmiku.
Negative. And it's too hot out here to hang around. I'm heading inside to find Professor Stein.
Copy that.
Profesor Stein.
O nie, to ci!
Watch your six. That place is probably full of aliens.
Stop islamizacji Europy! Tu, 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 tu.
It's about to be full of dead aliens.
Może jesteśmy takimi Breivikami.
Europejska tożsamość.
Ach. Kurwoż. Rzucę w nich serce. O kurw.
O, jednego z buta tak pociągnąłem.
Dzięki. Z buta wjeżdżam.
Nie, ale jak z buta pociągniesz, to najlepiej.
O kurwa, zabiło mnie. Ja pierdolę, co tu się wydarza?
Genialna gra, widać oparta na faktach.
<laughs> Kurwa, znowu te jebane w dupę kamikadze. Uwaga! Cykl...
O, też umarłem.
Cyk...
Znikąd wybiegły.
Cyklopy! A też zdechłem. I, i jakbyś tu chciał przechodzić na trzech życiach, ty mi powiedz to.
To są te. Z tyłu.
Uciekaj!
Ja wyciągnąłem ten. Wyciągnąłem oko i mnie zabiło.
No bo kamikadze był przy tobie.
No niestety.
Widziałem to.
O!
Dobra, dość tego. Uważaj!
Było warto.
<laughs>
On jest...
Kurwa, z, do tyłu wychodzą skurwysyny.
Zdechłem. Ze wszystkich stron.
Nie no, z tego wybiegają. Z pałacu.
Musimy tam wejść.
Kurwa, znowu słyszę tego... tego...
Ucieczka, może nas ten, zgubią.
Jest! Za, za nami był.
Wow.
Profes- profesor Stein. Steinera musimy znaleźć.
Się Steina. Ze Steinbach.
Jojdę.
Musisz nam pomóc. Tutaj są apteczki i to sporo.
Idę. <clears throat> Czyli tam jest, tam się dzieje gra. No, zwłoki naszego ziomka.
Słyszę dziwne odgłosy. Stracham. Z góry.
Co z góry? Gdzie ty jesteś? Aha, dobra. Kurwa, szkielety te! Ty, ja tam z nim walczyłem, stary. A ty żeś uruchomił filmik.
Powinieneś być mi wdzięczny.
O, przeszliśmy. Dobra, fajnie było.
Wow.
To był Zagrajmy w pierwszą część Poważnego Sama. Mówił Matt two Hot oraz jego przyjaciel.
Maklu.
Na razie.